Podpunkt E. 1 całą i 1 trzecią x zamienię na ułamek niewłaściwy. Zamiana na ułamek niewłaściwy była również tłumaczona w jednym z filmów o ułamkach. Mianownik przepisujemy. 3 razy całość, 3 razy 1 to jest 3 i do wyniku dodajemy liczbę, która stoi w liczniku. 3 plus 1 to 4. Zatem otrzymujemy 4 trzecie x. Kolejno mamy wymnożyć wszystko, co w nawiasie przez 2. No to plus 2 razy x to plus 2x. A tu będzie mnożenie z ułamkiem, więc ja to rozpiszę. Dodać 2 razy minus 2 piąte. I za chwilkę tym działaniem się zajmiemy. Równa się, przepisuję prawą stronę. 2 razy minus 2 piąte. Znowu, aby było łatwiej, dopisz sobie jedynkę w mianowniku, wtedy widzisz licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, ponieważ nie możesz skrócić dwójek, bo one są w liczniku. Przepisuję początek 4 trzecie x, dodać 2x, 2 razy minus 2 to minus 4 i mianownik 1 razy 5 to 5. Równa się i prawą stronę przepisujemy. I popatrzmy, mamy ułamki. Doprowadzimy te ułamki do wspólnych mianowników, żeby potem obustronnie pomnożyć przez ten mianownik. Wspólnym mianownikiem będzie 3 razy 5, 15. Więc pierwszy ułamek, mianownik razy 5, 3 razy 5 to jest 15, licznik również razy 5. Drugi ułamek, 5 razy 3 to jest 15, licznik również razy 3. 4 razy 5, 20, czyli otrzymujemy 20 piętnastych x, dodać 2x przepisujemy, odjąć 4 razy 3, 12 piętnastych równa się minus 3 odjąć x. Mamy wspólne mianowniki, więc obustronnie mnożymy przez mianownik. Ale obustronnie, czyli wszystkie wyrażenia mnożymy przez 15. 20 piętnastych x razy 15, to już od razu napiszę 15 pierwszych. Przy ułamku lepiej całość zapisać w postaci ułamka, plus 2x razy 15, pamiętaj wszystko razy 15. Odjąć 12 piętnastych razy 15, ja napiszę 15 pierwszych, równa się minus 3 razy 15, odjąć x razy 15.
W każdym mnożeniu z ułamkiem piętnastki się skrócą. Więc od razu zrobię to skrócenie. I dostajemy 20x plus 2x razy 15, 30x odjąć 12 równa się minus 3 razy 15 minus 45 odjąć x razy 15 to 15x. Teraz robimy porządek. 20x przepisujemy, 30x przepisujemy, minus 12 zostawiamy i tu na końcu jest minus 15x, ona jest po prawej stronie, przerzucamy, zmieniamy znak, plus 15x równa się. I teraz prawa strona, ja ominęłam minus 12, więc jak ją przerzucimy, to będzie 12, no i minus 45 przepisujemy. 20x plus 30x i 15x mamy 65x. 12 odjąć 45, jesteśmy na minusie 33. Obustronnie dzielimy przez 65, otrzymujemy minus 33 65. Podpunkt F. Mamy ułamki, mianowniki 4 oraz 2 trójki. Wspólnym mianownikiem będzie liczba 12, bo 4 razy 3 daje nam 12. Zatem doprowadzamy do wspólnych mianowników. Mnożymy razy 3 pierwszy ułamek, licznik i mianownik. Drugi ułamek mnożymy razy 4, licznik i mianownik. I trzeci ułamek również mnożymy razy 4, bo też miał trójkę w mianowniku. Wymnażamy. 5x razy 3, 15x, minus 3 razy 3, odjąć 9, 4 razy 3, 12, odjąć drugi ułamek. X razy 4, 4x plus 1 razy 4 to 4 i mianownik 3 razy 4, 12. Równa się. Dwójkę przepisujemy, dodać. X razy 4 to 4x, 3 razy 4, 12. I teraz możemy obustronnie pomnożyć przez 12, aby pozbyć się ułamków.
15x odjąć 9 dwunastych razy 12 pierwszych. Od razu zapiszę dwunastkę w ułamku. Odjąć 4x dodać 4 dwunaste razy 12 pierwszych równa się 2 razy 12 i dodać 4x dwunastych razy 12 pierwszych. Skracam dwunastki, wymnażam. Z pierwszego mnożenia zostaje 15x odjąć 9. Z drugiego mnożenia, i tu uważaj, bo jest minus przed ułamkiem, więc musisz przepisać w nawiasie to, co ci tutaj zostało. Czyli 4x plus 4 musi być koniecznie w nawiasie. A to przypominam dlatego, bo jest tu minus przed ułamkiem. Tu zrobię wykrzyknik. Ważne. Równa się 2 razy 12 to jest 24. Dodać 4x. Dopiszę tą jedynkę przed nawiasem, mnożenie przez minus 1, opuszczanie nawiasu. 15x odjąć 9 przepisujemy, minus 1 razy 4x minus 4x, minus 1 razy 4 to minus 4 i prawą stronę przepisujemy. Teraz robimy porządek w równaniu. X na lewą stronę. 15x przepisujemy. Minus 9 omijamy. Minus 4x przepisujemy. Minus 4 omijamy. I z prawej strony na samym końcu jeszcze jest 4x. Jak ty ją przerzucisz na lewą stronę, to będzie minus 4x. Równa się. Teraz wracam do liczb, które ominęłam. Minus 9 przenoszę, będzie 9. Minus 4 przenoszę, będzie plus 4. I tu po prawej stronie stoi liczba 24, ona stoi po dobrej stronie. Nie ma z przodu minusa, więc ona jest na plusie, więc piszę plus 24. Wykonujemy działania. 15x odjąć 4x to 11x, odjąć 4x to 7x. Równa się 9 plus 4 13 plus 24 37. Dzielę obustronnie przez 7, x równa się 37 siódmych.